Voodoo, przykładowa rozgrywka.
Przykładowa rozgrywka dla dwóch graczy, dlatego mamy po takim dużym stosiku kart, bo jak jest więcej graczy, wiadomo, każdy ma mniej proporcjonalnie. Oprócz tego mamy taką ściągawkę, wszystkie kolory występujące w grze, wszystkie symbole występujące w grze. Jedna karta idzie na stół i możemy tu dać... Aha, każdy sobie bierze trzy karty, które trzyma na ręku. One są dwustronne. Trzy dla jednej osoby, trzy dla mnie na rękę. I ja tu mogę dać tak. Daję tu kartę z symbolem, którego tu brakuje, czyli tutaj widzę nie ma niebieskiego i nie ma tutaj czego? Niebieskiego kapelusza nie ma. Więc muszę dać niebieski kapelusz, jak mam kartę z jakimś niebieskim kapeluszem mam. Ewentualnie druga rzecz, jeśli ja na którejś kart też mi brakuje niebieskiego kapelusza, czyli nie mam ani koloru niebieskiego, ani kapelusza, to też mogę tu dać, bo wtedy ten symbol niezmienny jest dalej ten sam. No, ale no mi teraz prościej dać jest na przykład ten niebieski kapelusz, którego tu brakuje. I dobieram kartę, żeby mieć trzy na ręku. Gramy równocześnie, kto pierwszy zejdzie z kart. I teraz patrzcie, czego brakuje? Brakuje fioletowego, fioletowe, pacynka, fioletowa pacynka do Voodoo.
Ta laleczka Voodoo. Ta laleczka Voodoo.
Tak, tutaj nie mam, tutaj też nie mam, tu jest na przykład.
Jest moja fioletowa.
I tu ta osoba daje i schodzi sobie. Aha, jakbym ani ja, ani druga osoba nie ma na przykład, w każdej chwili możemy trzy karty wymienić. Daję po prostu na spód stosu i biorę trzy karty z góry.
Ale jak mam zejść z kart, to czemu musiałam wziąć jeszcze jedną?
Bo zawsze masz na ręku trzy, a schodzisz z tego.
Aha, zawsze trzeba. Aha, z tych.
To jest twój stos, to jest mój stos i schodzimy tutaj. No. W każdej chwili możemy karty z ręku wymienić, dać pod spód i wziąć nowe, bo czasami się zdarza, że ani ty, ani ja byśmy nie mieli tego, co tutaj brakuje. No i teraz znowu patrzę, teraz nie ma zielona butelka.
Zielonego.
Zielona butelka i biorę kartę. Teraz nie ma niebieskie,
Laleczki Voodoo. Niebieskie laleczki Voodoo.
niebieskie takie pióra, te pióra jest laleczka Voodoo, niebieskie pióra biorę.
A nie laleczki Voodoo? Nie laleczki. A jak ja mam i ty masz razem, bo też mam to.
No kto pierwszy, ten lepszy schodzi.
A, tak, tak.
To jest na szybkość, tak, trzeba się orientować w kolorach i w symbolice i schodzić.
Trzeba się orientować. Orientuj się.
No i to jest właśnie w ten sposób, że daję to, czego tu brakuje, jak ja to mam na karcie, lub jeśli mi brakuje tego samego i koloru, i figury, to też mogę to położyć. A jak ani tak, ani tak, no to mi nie pasuje, no to mogę sobie wymienić i dalej wziąć nowe trzy i dalej schodzić. I kto pierwszy, gra się około 3 rund. Jak biorę ostatnią z tego swojego stosu, to jest koniec pierwszej rundy. Wtedy zlicza się to, co pozostało na ręce jako punkty. Gramy 3 rundy i potem ten, kto ma najmniej punktów, ten wygrywa. No dzięki, tyle.